Siemadero, z tej strony AutoTyp. Dziś porozmawiamy sobie o meczach rewanżowych ostatniej rundy eliminacji do fazy grupowej Ligi Mistrzów. To odbędą się we wtorek, to jest 26 sierpnia. Na pierwszy mecz wybrałem Rosenborg Trondheim, który podejmował u siebie będzie drużynę z Zagrzebia, Dynamo Zagrzeb. Tydzień temu w Chorwacji padł wynik 2-0 dla drużyny z Zagrzebia. Wydaje mi się, że ta zaliczka sprawia, że Dynamo jest głównym kandydatem do awansu i co za tym idzie, raczej nie będą się nastawiać na otwarty mecz z drużyną z Norwegii. Raczej w jej interesie leży nie stracić głupio żadnej bramki, nie nadziać się na jakąś kontrę. Także wydaje mi się, że wzmocniona obrona w przypadku drużyny z Zagrzebia to jest dobry pomysł, dobry plan na ten mecz. Co za tym idzie, raczej będą starali się tej bramki nie stracić. Z kolei drużyna z Trondheim wydaje mi się na tyle słabszą drużyną, że przy tak dobrze grającej obronie w lepszym zespole raczej też tej bramki nie ma szans za wiele trafić. Także under bramkowy. Under bramkowy to jest to, co wymyśliłem sobie na ten mecz. Minus 2,5 to jest złoty 90 u bukmacherów. Wydaje mi się, że kurs całkiem, całkiem niezły. Tak będę stawiał. Jeżeli chodzi o drugi mecz, to również sytuacja wygląda moim zdaniem bardzo analogicznie do pierwszego spotkania. Jest to drużyna z Krasnodaru, który podejmuje u siebie Olympiakos Pireus. Olympiakos Pireus, który u siebie wygrał 4-0, roznosząc drużynę rosyjską, nie dając jej żadnych szans na awans. Także wydaje mi się, że Krasnodar u siebie raczej odpuści ten mecz, mając na uwadze to, że za 4 dni będzie grał w swojej lidze, w lidze rosyjskiej, ze Spartakiem Moskwa, czyli z drużyną bezpośrednią rywalem w walce o najwyższe miejsca w lidze rosyjskiej. A z kolei Olympiakos może wzmocnić delikatnie obronę, wyjść naprzód zawodnikami młodszymi, nieogranymi. Tak, wydaje mi się, under bramkowy również jest tutaj bardzo prawdopodobny, poniżej 2,5, tak będę stawiał. Jeżeli chodzi o jeszcze jeden mecz, który znalazłem we wtorek do zagrania, jest to mecz z Ligi Francuskiej w ramach trzeciej kolejki tej ekstraklasy i tutaj Montpellier podejmuje Lyon. Montpellier, który na pierwszych dwóch kolejkach zdobył łącznie jeden punkt oraz Olympiakos z kompletem punktów na koncie, z dwiema fantastycznymi wygranymi po do zera, 9 strzelonych bramek, 0 straconych. Wydaje mi się, jest zdecydowanym faworytem tego dwumeczu, czyli tego meczu, a zaskakująco jest na wygranie Olympiakosu jest ponad 2 złote, także kurs bardzo zachęcający, nawet jak na drużynę, która gra w gościach. Wydaje mi się, że jest to bardzo, bardzo prawdopodobne zdarzenie, tak będę stawiał. Także jeżeli chodzi o ten dzień, to wszystko, co dla Was przygotowałem. Jeżeli chcecie więcej, dajcie suba, lajka, komentarz i niech Bóg będzie z Wami.